Cześć, udało mi się wyzdrowieć, więc wracam. Nie zrobiłam nic ostatnio, poza tym, że wyzdrowiałam. To moje podejście do wszystkiego teraz. <laughs> Dzisiaj będziemy mówić o temacie dość trudnym, mianowicie o użyciu futer w rekonstrukcji historycznej. Jest to dość skomplikowana sprawa, dlatego że ogólnie same futra w modzie wzbudzają skrajne emocje. Część osób uważa, że lepiej byłoby, gdyby nie nosić w ogóle produktów odzwierzęcych, nie nosić futer, a inni uważają, że zabijanie zwierząt po to, żeby pozyskać z nich surowiec, nie jest niczym złym. No i jeszcze jest kwestia ekologii, bo z jednej strony oczywiście nieekologicznym jest hodowanie zwierząt na futra, ale równie nieekologicznym jest tworzenie plastikowych ubrań ze sztucznych tkanin, ze sztucznych materiałów, które będą rozkładać się przez wiele milionów lat. A materiał odzwierzęcy rozłoży się szybciej i mniej zanieczyści naszą planetę. No to jeszcze jest kwestia garbarni i tego, że garbarnie również zanieczyszczają środowisko. No i to jest bardzo skomplikowana sprawa, tak samo jak produkcja bawełny czy innych surowców. Ale mówimy o rekonstrukcji historycznej, a nie o modzie codziennej. Staramy się tutaj odtworzyć strój jak najdokładniej, jak najwierniej, żeby przedstawić to, jak kiedyś ludzie się ubierali, jaką odzież noszono. A w naszej modzie codziennej możemy spokojnie z futer zrezygnować, zastąpić je innymi materiałami, chociażby wełną, bo nie potrzebujemy już ich dzisiaj po to, żeby było nam ciepło. Nie mamy tak srogich zim jak kiedyś, że futra byłyby nam niezbędne do tego, żebyśmy nie zamarzli. Historycznie używanie futer nie było niczym nienaturalnym, złym czy potępianym. Oczywistym było, że skoro potrzebujemy zapewnić sobie ciepło, to musimy użyć ciepłych materiałów, a najlepszą opcją do tego było futro. I owszem, mamy tutaj również element mody, który jest zawsze, jeżeli chodzi o wszelkie ubrania. Ale no, kiedyś ludzie mniej przejmowali się losem zwierząt i używanie futer nie było niczym niestosownym czy zdrożnym. Używano też zresztą innych produktów odzwierzęcych, jak piór, kości słoniowej, z której dzisiaj w ogóle zrezygnowaliśmy i w ogóle jej nie pozyskujemy, a przynajmniej nie powinniśmy. Używano też całych ptaków, kotów, wiewiórek, różnych rzeczy w modzie po to, żeby nie tyle nawet zapewnić sobie ciepło, a no, mieć ładny kapelusz chociażby. I oczywiście dzisiaj nikt nie będzie nosił wypchanego kota czy wypchanego ptaka na kapeluszu, bo to już jest coś, co jest poza sferą naszej moralności, jest w ogóle niewyobrażalne i absurdalne. Ale futra to jest znów trochę inna kwestia, dlatego że do odwzorowania niektórych strojów futra są po prostu niezbędne, bo większość strojów zimowych po prostu w jakiś sposób opatrzona futrem była. No i jest jeszcze w historycznym ujęciu kwestia tego, że kiedy już zabito zwierzę, raczej nic z niego się nie marnowało. Mięso spożywano, futro wykorzystywano do zrobienia odzieży, a kości wykorzystywano w celach na przykład zdobniczych, po to, żeby robić fałszywą kość słoniową chociażby. Robiono buty z surowców odzwierzęcych, ponieważ nie za bardzo było jak zrobić ciepłe buty na zimę inaczej, bo nie można chodzić cały rok w atłasowych pantofelkach, prawda, ani w butach ze słomy czy z łyka.
No i ludzie chcieli też mieć ładne rzeczy, a skóra, umówmy się, wygląda ładnie, a wtedy nie było ekoskóry i nie było jak zrobić tego w sposób sztuczny. No i w XIX wieku, kiedy pojawiła się moda na noszenie zwierząt na kapeluszach, no to jednak było zauważane w prasie to, że była to zbytnia ekstrawagancja i raczej taka niepotrzebna, taki zbytek i niepotrzebny luksus, więc również zostało dostrzeżone to, że to chyba nie jest do końca w porządku. No ale my dzisiaj zajmiemy się rekonstrukcją historyczną i mamy inne możliwości, więc czy używać futer, czy nie używać, co zrobić? No to może zacznijmy od wad, bo chyba to będzie prostsze. Oczywiście mamy tutaj ten wątpliwy moralnie wzgląd tego, że jakieś zwierzę musiało ponieść śmierć dla naszej fanaberii, dla naszego luksusu i ładnego stroju, prawda? Bo jednak mamy inne surowce, które moglibyśmy wykorzystać. Nie musimy kupować nowego futra z nutrii, lisa czy czegokolwiek innego. Zwłaszcza takiego pozyskanego z hodowli, bo hodowle nie są etyczne. Bo jeszcze część osób uważa za bardziej etyczne na przykład futra z polowań, dlatego że jednak zwierzę nie żyło w niewoli. No a to jest już inna kwestia, którą trzeba rozstrzygnąć we własnym sumieniu. No i dla osób wrażliwszych, to już pomijając kwestie etyczne, no to są walory sensoryczne futra, bo no jednak ono pachnie w specyficzny sposób i nie każdy jest w stanie ten zapach znieść, więc nie każdy może mieć futro przy kołnierzu. No ale dzisiaj mamy też inne opcje, prawda? Są sztuczne futra, które możemy wykorzystywać w rekonstrukcji i czasem one są faktycznie bardzo podobne do tych futer naturalnych i wyglądają nie aż tak źle. Ale czy warto? Moim zdaniem nie, dlatego że po jakimś czasie noszenia te futra jednak tracą na wartościach estetycznych i musimy je odpruć i zastąpić nowym futrem, więc musimy do naszego stroju użyć więcej surowca niż użylibyśmy, gdybyśmy użyli futra naturalnego. No, zresztą spójrzmy na przykład na ubrania z sieciówek i te takie obramowania kapturów futrzane, które były modne jakiś czas temu i chyba dalej trochę modne są. No, po sezonie to futro to już się nie nadaje za bardzo do niczego i musimy wymienić całe ubranie albo chociaż odpruć ten element, bo po prostu wygląda koszmarnie, jest taki pozlepiany, brzydki, już tak w połowie zimy mniej więcej już jest tak średniawo, nie? No i znowu kwestia ekologii. Czy warto używać sztucznego futra? No, znowu będzie się ono rozkładało wiele, wiele lat po naszej śmierci, więc nie wiem, czy chcemy zostawiać taki ślad po sobie. No i mamy jeszcze jedną opcję i moim zdaniem jest to opcja najlepsza, jeżeli ktoś chce używać futra, bo oczywiście można to odpuścić, chociaż w niektórych strojach no to futro jest potrzebne i po prostu wygląda lepiej. Ale co to za opcja? Futra z lumpeksu. I to jest moim zdaniem najlepsza rzecz, którą możemy zrobić, jeżeli chcemy używać futra, czyli nie kupować nowego surowca, nowego futra po to, żeby doszyć je do naszego stroju. Możemy pójść zimą do lumpeksu i poszukać futer naturalnych i naprawdę one zdarzają się w dość niskich cenach.
cenach dość często. I możemy zaopatrzyć się w taki hałat na ruską babę, nie? Wiecie jaki, doskonale wiecie, jakie to są futra. Takie PRL-owskie, naprawdę nieładne rzeczy, których nikt raczej nie chciałby nosić, więc jeżeli je kupimy, rozprujemy i przerobimy, damy ubraniu nowe życie. Sprawimy, że będzie ono dalej użytkowane, że śmierć zwierzęcia nie pójdzie na marne, dlatego że wciąż surowiec będzie wykorzystywany i nie będziemy kupowali nowego futra dla naszej fanaberii, ale wykorzystamy coś, czego już raczej nikt nie założy i w jakiś sposób przyda się to nam, prawda? No i w Polsce mamy ten luksus, że tych post-PRL-owskich futer mamy naprawdę dużo i nie tylko w lumpeksach możemy się w takie zaopatrzyć, gdzie one mogą wyjść dość drogo, zależy w jaki dzień pójdziemy, bo to wiecie, cena się waha od dnia, nie? A futro jest dość ciężkie, więc po prostu no, na wadze wyjdzie dużo. A co jeszcze możemy zrobić? Kupić takie futro na Allegro, bo w niskich cenach da się zaopatrzyć w naprawdę piękne materiały i można je potem spokojnie użyć. Ja sama w rekonstrukcji wolę używać prawdziwego futra niż futra sztucznego, właśnie z tego względu, że mogę zrecyklingować coś, co jest już komuś niepotrzebne i przysłuży mi się to w jakiś jeszcze sposób i środowisko też na tym nie ucierpi, prawda? Więc podsumowując, dlaczego warto wybrać moją ulubioną opcję, czyli recyklingowanie futer? Dlatego, że mamy tutaj zero waste, czyli nie zmarnujemy surowca, który jest nikomu niepotrzebny, wykorzystamy go i przerobimy dla naszego użytku. Nie spowodujemy śmierci żadnego zwierzęcia, bo jeżeli futro zostało wyprodukowane w latach 80., no to ono już jest i nikt go nie wykorzysta, jeżeli my tego nie zrobimy. Naturalne futro jest o wiele bardziej trwałe, więc posłuży nam dłużej. I ciepełka, bo futro grzeje, więc naprawdę będzie nam fajnie zimą, na przykład w ręce, jak zrobimy mufkę z starego rękawa jakiegoś brzydkiego perelowego futra. No i jeszcze walor ekologiczny, bo po naszej śmierci za wiele, wiele lat z tego futra zostanie, z takiego w ogóle stroju wykonanego z takim futrem, z użyciem naturalnych materiałów, nie zostanie za wiele. Ewentualnie tylko jakieś guziki, haftki, które nie dadzą rady się rozłożyć. Więc myślę, że jest to zdecydowanie lepsza opcja. Ale no tak jak wcześniej już mówiłam, używanie futer jest kwestią, którą powinniśmy rozpatrzyć we własnym sumieniu i samemu zastanowić się, czy chcemy, czy warto, czy nie warto i podjąć decyzję w zakresie własnym, bez narzucania jej komukolwiek, ale też bez słuchania się rad osób z internetu. No, to już chyba wszystko. Myślę, że przedstawiłam za i przeciw w taki dość dobry sposób i mam nadzieję, że nie zostanę zjedzona za to, że jednak jestem za recyklingowaniem starych futer. I trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia. Cześć. Proszę mnie nie jeść.
To mam dla Was jeszcze jedną anegdotę, bo mam taki płaszcz, bardzo ładny, czerwoniutki, z kołnierzem z lisa i ja go noszę do rekonstrukcji, ale noszę go też na co dzień. Ten lis też jest recyklingowany, nie jest nowy. I kiedyś szłam sobie Półwiejską w Poznaniu do muzeum i tam koło Starego Browaru, jak ktoś jest z Poznania, to pewnie wie gdzie, stał sobie milczący protest osób, które protestowały przeciwko użyciu futer i się czułam wtedy tak.